Reportażyki terenowe. Podcast bardzo satyryczny. Ludzie lubią wierzyć w cuda, ale jeszcze bardziej lubią robić cuda. To sprawia im niepospolitą radość. Czują wtedy moc sprawczą. Im bliżej świąt lub wyborów, tym więcej pragnień, oczekiwań i tym więcej cudów. Niech się jednak miary trzymają i starzy, i młodzi. Jak ze wszystkim, nie wolno przesadzać. W robieniu cudów też trzeba mieć umiar, bo inaczej skończy się tak jak w życiu bohatera tego wesołego opowiadanka. Cuda, cuda ogłaszają. Jędrzej od dziecka pisał listy do świętego Mikołaja. Ledwo składał litery, a już udawało mu się stworzyć głęboki w swym przesłaniu tekst. Na przykład: Nic nie chcę, tylko żeby tej starszej siostrze tyłek przecepać, bo się mądruje. Jak więc widać, nie miał w sobie nawet krztyny materializmu, a szczerość pozwalała myśleć o autorze tego liściku dobre dziecko o trudnym charakterze. Późniejsze listy naszego bohatera mają już odcień społeczny. Wszyscy w rodzinie pamiętają jego słynną prośbę. Kochany święty Mikołaju, niczego mi nie przynoś, byle zdechł kot sąsiadki, ponieważ sika nam na wycieraczkę. Ileż w tym liściku troski, ile naturalności. Jędrzej czuł satysfakcję, ponieważ Mikołaj, który przyszedł tamtego roku, miał kilka promili za dużo, przewrócił się na schodach i przygniótł kota. Tak całkiem przygniótł. Czyli prośba została wysłuchana. To wydarzenie pogłębiło u chłopca przekonanie o niezwykłej mocy sprawczej listów wysyłanych do świętego. Sprytny młodzieniec zaczął zarabiać na swoim talencie pisarskim. Po szkole rozniosła się nawet plotka, że Jędrzej Kapusta ma jakieś osobiste kontakty z Mikołajem i może prosić go o co zechce. Nie można było zmarnować takiej okazji. Dziecięcy pokój zmienił się w biuro pisania próśb. Rodzice nie wiedzieli, ile ich syn zarabia na swoim talencie. Dziwili się tylko, skąd wziął pieniądze na zakup 45 hulajnóg, które zresztą później wynajął kolegom. Oczywiście listy wysyłał nie do Laponii, ale do rodziców kolegów i w każdym pisał, że pod choinką powinna leżeć hulajnoga, a potem dzwonił i proponował tanie wynajęcie. O takich dzieciakach mówi się niby głupi, ale swoje wie.
W szkole średniej jego interes pięknie się rozwinął. Nikt już, co prawda, nie wierzył w świętego Mikołaja, ale każdy chciał coś dostać. Jędrzej nieustannie pisał więc listy na sprawdzony adres Święty Mikołaj, Laponia, a kopie wysyłał do dyrektora, burmistrza, kuratora i ministra. Wiadomo przecież, że są pomocnikami świętego Mikołaja, więc to oni, oczywiście za sprawą swojego szefa, mogą coś dać. Skuteczność tej listowej ofensywy była zaskakująco duża. Uczeń chciał na przykład dostać wyższy stopień z matematyki, więc wystarczyło napisać, że chciałoby się dostać nową, lepszą panią. I działo się. Minister dzwonił do kuratora, kurator do dyrektora, a dyrektor przysyłał pod choinkę całkiem nową i bardziej sprawiedliwą nauczycielkę, która nie lubiła ryzyka. Niby nikt nie wierzył w Mikołaja, ale na wszystkich robił wrażenie dopisek do wiadomości biskupa Mikołaja z Mirry. Trzeba oddać Jędrzejowi, że był uczciwy. Kiedy dyrektor poprosił go o zmianę kuratora, nie odmówił. Dla siebie nie prosił prawie nigdy o nic. Jego sława rozniosła się po całym kraju. Uważano go za bliskiego współpracownika znanego biskupa. Zyskał szacunek, nie ustawał więc w pisaniu listów, załatwiał różne prezenty dla różnych ludzi. Miał powody do dumy. Pewnego dnia otrzymał jednak tajemnicze pismo. Obejrzał je, z szacunkiem spojrzał na pieczątki, nie mógł uwierzyć. To był najwyższy szczebel. W treści listu zacny nadawca pisał: Panie Jędrzeju, znamy pana dokonania w zakresie troski o dobro obywateli i ojczyzny naszej. Cenię sobie pana patriotyzm i zaangażowanie. Wiedziony dobrze pojętym interesem naszego państwa, proszę o interwencję w sprawie zwycięstwa wyborczego. Bardzo chciałbym je dostać pod choinkę. Tu następował podpis, który wywołał u naszego bohatera dreszcz rozkoszy. Szybko zabrał się do roboty, napisał setki, ba, tysiące listów. Na każdym dopisując oczywiście do wiadomości świętego Mikołaja. Oczywiście w pięknej kopercie wysłał także list do Japonii. Tfu, do Laponii. Zdążył przed Wigilią. Do wieczerzy zasiadał z uczuciem dobrze spełnionego obowiązku. Tuż przed zmrokiem do drzwi zadzwonił dzwonek. Jędrzej poszedł otworzyć. Na progu stał zziębnięty listonosz w stroju elfa. List do pana, od szefa.
Powiedział i odszedł. Jędrzej spojrzał na kopertę, zobaczył swoje nazwisko napisane pięknymi literami. Na odwrocie widniała adnotacja. Nadawca, święty Mikołaj, biskup, tymczasowo w Laponii, na skutek komercjalizacji systemu dystrybucji prezentów. Och, jakże była piękna ta chwila! Jędrzejowi z emocji spociły się wszystkie możliwe do spocenia miejsca. Oddychał ciężko. Delikatnie otworzył kopertę, wiedział, że list dotyczy sprawy najwyższej wagi państwowej. Pamiętacie? Pamiętacie, jak pisano? Proszę o to zwycięstwo. Z pełną świadomością przecież powierzył tę prośbę swojemu ukochanemu świętemu. Czuł ciężar tej chwili. Zamknął oczy, wyciągnął list i spojrzał. Na środku białej kartki widniało jedno słowo. Przesadziłeś. Te święta miał smutne. Po raz pierwszy nie dostał tego, co chciał. Pamiętajcie więc, żeby i wam polityka nie zepsuła świąt. Wesołych świąt.
Pa!